Witam serdecznie, trygon wody na moim kanale, ryby, raki oraz skorpiony. Zapraszam Was, kochani, do czytania tygodniowego od 21 do 27. Zobaczymy, czego w tym czasie możecie się spodziewać, jakie tutaj będą energie, no i przede wszystkim, jak będzie wyglądał nadchodzący tydzień. Pamiętajcie proszę, moi drodzy, że czytania to są ogólne, one nie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Śmiało zapraszam. Dobrze, moi drodzy, zapraszam więc trygon wody do czytania i zaczniemy od zodiakalnych rybek. Już tu karty same wyskakują. Zobaczmy zatem, czego tutaj rybki mogą się spodziewać w nadchodzącym czasie. Moje kochane rybeńki, jeżeli chodzi o aurę całego tygodnia, dziewiątka buław. Ona często mówi o takim strachu przed podjęciem walki, decyzji, tak? Być może będzie tutaj trzeba, jeśli chodzi o pracę, bo mamy na pozycji pracy kartę wisielca, dokonać jakiegoś wyboru, tak? Być może czekacie, aż ktoś się do Was odezwie, być może złożyliście gdzieś CV i teraz oczekujecie na odpowiedź, natomiast to jest też taka sytuacja, w której Wy troszeczkę się obawiacie, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem, czy pójdzie po Waszej myśli, tak? I te karty generalnie mówią o takim chwilowym zatrzymaniu się, przeczekaniu, spojrzeniu na sytuację z innej perspektywy, tak? Zastanowieniu nad tym, czego ja naprawdę chcę, do czego zmierzam. I to jest też takie oczekiwanie. Jeżeli chodzi o uczucia, mamy kartę papieża. No i ta karta często może do papieża nawiązywać, bo to jest karta małżeństwa, tak, ślubu. Być może czekacie na przykład, aż wasz partner podejmie jakąś decyzję. Aż ktoś tutaj zdecyduje, czy będzie chciał być z wami, czy też nie, czy to ma być związek trwały, czy po prostu tymczasowy. Natomiast wy cały czas czekacie na tę decyzję. Natomiast co miłego się wydarzy, dwójka mieczy. Ona często mówi o zdjęciu blokad, o podjęciu tej decyzji, dlatego wy już moim zdaniem wychodzicie z takiej energii przeczekania, gdzie po prostu staliście w sytuacji patowej, nie wiedzieliście, co zrobić, w którą stronę pójść i teraz to wszystko zaczyna się klarownie układać. Co Was może zasmucić? Karta głupca albo jakieś informacje odnośnie dziecka, może ktoś się stara o dziecko, może macie po prostu dzieci i tu może być jakaś jedna taka kiepska sytuacja, na przykład, że jeszcze nie udało się w tym miesiącu zajść w ciążę, albo po prostu dziecko w szkole miało słabsze oceny, tak, albo przyjdzie na przykład chore, przeziębione. I to Was może zasmucić. Natomiast arcykapłanka pokazała mi się tutaj w tarocie jako energia, która do Was wraca z zeszłego tygodnia. To jest wyostrzona intuicja, to jest zastanawianie się nad tym, co dalej, czego ja tak naprawdę chcę, czego pragnie moja dusza i podążanie w tym kierunku. Także tutaj, moi drodzy, no jeżeli chodzi o uczucia, będą jakieś decyzje do podjęcia, będzie zdejmowanie blokad. Może ktoś w końcu zdecyduje, że chce z Wami być.
że to ma być związek trwały i zaczniecie te relacje realizować, tak? Jeżeli chodzi o zdrówko, mamy kartę cesarzowej. Cesarzowa często mówi o ciążach, o chorobach przenoszonych drogą płciową i o stresie związanym z dokonywaniem złych wyborów dotyczących stylu życia. Cesarzowa to także choroby skóry, zaburzenia moczowo-płciowe i miesiączkowe, schorzenia macicy, jajników, ale też problemy z wagą. Rada od kart Królowa Buław, kochani. Mam wrażenie, że Wy troszeczkę się tak zasiedzieliście, że nie chce Wam się jakby już tak ruszać do przodu, tak? Może przez to, że jest jesień, może dlatego, że już coraz takie chłodniejsze dni. No, to jest taka osoba, która siedzi w domu, tak naprawdę wszystkim jest znudzona, chciałaby jakiegoś nowego początku, chciałaby pójścia do przodu, ale do końca nie wie, co zrobić. Siedzi, po prostu zastanawia się, czy to jest dobre, czy ja tego naprawdę chcę. No i stąd też taka sytuacja, że i w pracy jest takie przeczekanie, bo nie wiemy, czy po prostu zostać w tej pracy, czy ją zmienić, czy podjąć jakąś nową. Natomiast ten tydzień będzie taki chwiejny, jak to u Was, drogie rybki, tak? Albo tak, albo tak. No i do końca nie wiemy, czego chcemy. Może byśmy chcieli tutaj, może tutaj. No i to takie wszystko jest raz tak, raz tak. Dlatego postarajcie się po prostu nie dać tej handrze, postarajcie się tutaj jakieś decyzje w końcu podjąć. No i przede wszystkim pomyślcie właśnie o swoim zdrowiu, bo ono mi się bardzo mocno zarysowało w tym tygodniu. Dziękuję, drogie rybki, zapraszam raczki. Energia całego tygodnia dla raczków, jak to tutaj będzie wyglądało. Moje drogie raczki, piątka kielichów. Wam się wydaje, że coś zostało utracone, natomiast ta karta pokazuje, że nie do końca. Trzy kielichy leżą rozlane, natomiast dwa stoją jeszcze pełne. Więc pamiętajcie, że jeżeli coś Wam się wydaje już utracone, albo że jakaś szansa mignęła Wam koło nosa, to jest to nieprawdą. Ponieważ macie kartę gwiazdy, spełnienie marzeń, spełnienie w uczuciach, spełnienie w pracy, bardzo ładne energie. Jedyne, co Was może zasmucić, to brak takiej stabilizacji finansowej, albo jeżeli czekaliście na przykład na kredyt, na decyzję kredytową, też w tym tygodniu może to się troszeczkę odwlec w czasie. Królowa Buław mówi o tym, żeby nie czekać, nie siadać na laurach, tylko po prostu dalej o siebie walczyć, walczyć o swoje stanowisko w pracy, walczyć o to, czego Wy tak naprawdę pragniecie i nie dopuścić do takiej stagnacji. W pracy będzie na pewno jakaś walka. Wy będziecie musieli postawić na swoim, tak? Sprawę na ostrzu noża. Będzie trzeba czasem użyć takich mądrych argumentów, żeby kogoś do siebie przekonać. W uczuciach koło fortuny to są zmiany na lepsze, to jest okres na wozie. Tak jak powiedziałam, karta gwiazdy się tu pokazuje. To jest spełnienie marzeń, spełnienie w uczuciach. Możecie poznać kogoś do relacji karmicznej, kogoś, kto był Wam przeznaczony i teraz ta osoba pojawi się w Waszym życiu.
Natomiast jeżeli chodzi o zdrówko, mamy tutaj szóstkę pentakli, kochani. To jest zbilansowana dieta. Zwróćcie uwagę na swoją dietę, na to, jak się odżywiacie. To jest też powrót do zdrowia, to jest jakaś refundacja. I kochani, rada od kart Królowa Pentakli. Zobaczcie, macie szansę na stabilizację i to w uczuciach, i to w finansach. Bardzo ładne energie, także nie osiadajcie na laurach, tylko po prostu walczcie o siebie, o to, żeby było jeszcze, jeszcze lepiej. Moi drodzy, ważne, że to zdrówko jest dobre, dopisuję i tak powinno być, tak? Ono jest w życiu najważniejsze. Dziękuję Wam, drogie raczki, zapraszam na koniec skorpiony. Moje drogie skorpiony, u Was piątka mieczy. Jeżeli miałabym się odnieść do pracy, gdzie mamy trójkę mieczy, no to z pracą nie do końca fajnie. Ktoś Was może oszukać, ktoś może chcieć coś ugrać Waszym kosztem. Ktoś może chcieć kopać dołki pod nogami. Na to zwróćcie uwagę, tu jest taka niefajna energia. Natomiast też na pozycji uczuć mamy miecze. To mogą być Wasze myśli, ale może być taka sytuacja, gdzie jest relacja trzyosobowa, trójkątna. Może być osoba trzecia. Może tutaj być taka sytuacja, że się dowiecie, że partner, partnerka kogoś ma, albo to Wy z kimś tutaj gracie na dwa fronty. No i w tym tygodniu sprawa może wyjść na jaw. Mogą być niefajne energie. Co miłego się wydarzy, jakiś wyjazd służbowy, jakaś nowa szansa w życiu się pojawi. Natomiast może być tak, że Wy ją przeoczycie, bo jest gdzieś dziewiątka kielichów. Tak będziecie zaoferowani tym, że coś Was tutaj męczy, jeśli chodzi o uczucia czy o pracę, że możecie przegapić jakąś szansę, na to zwróćcie uwagę. Coś Wam może przejść koło nosa. Sprawiedliwość mówi o sprawiedliwym załatwieniu spraw, również o sprawach sądowych, rozwody, załatwianie formalności tutaj, tak, walka o alimenty, to się może pojawić w tym tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o zdrówko, tutaj mamy czwórkę kielichów. Ona mówi o problemie z oczyszczeniem organizmu, o zatrzymywaniu się wody w organizmie, również o napięciu przedmiesiączkowym dla kobiet. Rada od kart Rycerz Buław, kochani, starajcie się zawsze dostrzec światełko w tunelu. Jeżeli tutaj się zaczyna Wam walić grunt pod nogami, nie załamujcie się, tylko po prostu ruszajcie do przodu, bo nawet jeżeli takie sytuacje, tak jak mi się tu pojawiły, trochę mieczowe, nie do końca Wam sprzyjają, to pamiętajcie, że to w Waszych rękach jest ta siła, Wy macie tę moc, jesteście w stanie wszystko zrobić, natomiast musicie o siebie zawalczyć. W innym wypadku nikt tego za Was nie zrobi. Jeżeli macie pytania, kochani, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail zawsze znajdziecie pod każdym z moich filmów. Zapraszam, pozdrawiam.